Dla porównania dodam drugi Tools. WXD, to było tak głośno. Pyk. Uruchamia się. I ojoj, co to za węże? Pompa podciśnieniowa? Ciekawe. Przyłącze pneumatyczne jak w WLR-ce? O, pompa poprzednia. Rezystory zbędne w ogóle, które robiły opór dla wiatraka. No teraz jest... Nie ma Nokii. No i za chwilę podłączymy pneumatykę. I już jest cicho. Chcemy tu posprzątać. O, jest taki tłuścioszek. Pyk. I nie ma. O, odessane. Bardzo polecam. Naprawdę cichszej stacji tej firmy nie miałem. Jest git. Więc w sumie dalej cieszy. Pozdro. O, tak się włącza. I już. Prawie jak Welerka.